Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3 i lecimy sobie... O, zaczęło się.
Dwa duże poproszę, tylko migiem!
Proszę pana, trochę kultury.
I wtedy patrzę, a on rach, ciach i duszkiem wypił pół beczki.
Geralt, tutaj!
Aha, jeszcze czeka.
O, <laughs> białowłosy, ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Co? Co jest? Co on zrobił? Zatrzymał czas?
Popisujesz się.
Oczywiście, że tak. Ty byś się nie popisywał? Uwielbiam bawić się czasem.
I przyprawiać nim piernik.
Widzę, że słuchałeś. Rzeczywiście mam słabość do czasu. Kiedy nad nim panujesz, możesz robić różne ciekawe rzeczy. Na przykład dosypywać świństw do zupy ludziom, których nie lubisz.
Kim ty właściwie jesteś?
Gaunter O'Dimm, zwany...
Nie o to pytam.
A, więc chcesz raczej wiedzieć, czym się zajmuję? Zasadniczo daję ludziom to, o co proszą. Można powiedzieć, że spełniam życzenia.
Szlachetnie, ale ty zawsze chcesz czegoś w zamian.
Prawa rynku. Nie ja okułem powiedzenie, że nie ma nic za darmo.
Nie jesteś człowiekiem, to jasne. Kim w takim razie? Demonem? Dżinem?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Tak.
Nie, Geralt, nie chcesz wiedzieć. Ten jeden raz ci daruję i nie spełnię twojego życzenia. Ci, którzy poznali moje prawdziwe imię, albo już nie żyją, albo spotkało ich coś znacznie gorszego. A ty jesteś mi jeszcze potrzebny.
Czemu zawdzięczam twoją obecność?
Chciałem ci pogratulować. Pięknie poradziłeś sobie z Olgierdem i już prawie spłaciłeś swój dług.
Miałem spełnić trzy jego prośby i zrobiłem to. Zdejmij ze mnie to znamię. Jesteśmy kwita.
Prawie. Żeby wypełniła się litera kontraktu, musisz zrobić jeszcze jedną rzecz. Sprowadź Olgierda do starej świątyni Lilvani.
Nie było o tym mowy.
Owszem, było. Jako światły człowiek na pewno wiesz, że każda umowa zawiera tak zwane kruczki, drobne zapisy, które jednak wpływają na ostateczną treść kontraktu. Dotyczy to także umów ustnych. Pamiętasz, jak powiedziałem, cytuję, wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się...
Tak. Pamiętam.
Wywiąż się z umowy, wtedy zdejmę znamię. Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał, kiedy z kimś rozmawiam.
Co on zrobił? Serio?
Co u licha? Czemu mam muchę w zupie? I skąd się tu wziąłeś?
Jestem Wiedźminem, a to czyni mnie nadludzko szybkim.
Ty mi wrzuciłeś muchę do zupy?
Nie, posłuchaj uważnie. Powiesz swojemu atamanowi, żeby przyszedł do świątyni Lilwani. To na południe stąd. Wejście jest w jaskiniach.
Co tam się dzieje?
Świątynia Lilwani. Zrozumiałeś?
Zrozumiałem. Czekaj! Była tu ta medyczka, twoja znajoma. Prosiła, żebyś do niej zajrzał.
Dzięki.
Dobra.
Ludzie, widzieliście? Chłop padł trupem!
Trzech rzeczy potrzebuje moje męstwo.
Przed chwilą go widziałam żywego.
Jeść dobrze, pić
Co, on serio nie żyje?
Jak zemdlał, jak cały we krwi jest?
dobrze i zabawić się.
Opcjonalne, porozmawiaj z Shani. No dobra, chodźmy do niej. Pogadajmy z nią, nie wiem, co ona ma tam do powiedzenia, ale cóż to zobaczymy. Cóż tam ma do powiedzenia ta dama.
No przepraszam bardzo.
Shani!
Shani, wszystko w porządku?
Geralt, jesteś. Poczekaj chwilę.
Co tu się stało? Miałeś włamanie?
To? Nie. Po prostu się wyprowadzam.
Aha.
Co? Kiedy? Dokąd?
Ach, nie o tym chciałam z tobą rozmawiać. W każdym razie nie tylko o tym, ale niech będzie. Wyjeżdżam, Geralt. Na front wschodni. Do Kaedwen.
Co wyczytałaś o Olgierdzie?
Szybko porzuciłam księgi. Uznałam, że jeśli mam się dowiedzieć o nim prawdy, powinnam znaleźć kogoś, kto go zna.
I znalazłaś?
Okazało się, że nie muszę daleko szukać. Mój kolega z uniwersytetu, profesor, bardzo się zapalił do jakichś badań, które Olgierd mu zlecił i ponoć od tego zbzikował. Zazdrośnie strzegł notatek i nie dopuszczał do nich nikogo, nawet swojego asystenta.
Gdzie znajdę tego profesora?
Tu, w Oxenfurcie.
Muszę porozmawiać z tym profesorem.
Pójdę z tobą.
Strażnicy.
Jeśli ich poranisz, to ja będę musiała ich zszywać. Poza tym może trafimy na kogoś znajomego i po prostu nas wpuści.
Dobra, zaraz, Shani. Idziemy w końcu skończyć. Albo dobra, no chodźmy sobie. No chodźmy.
Tak?
Jak w ogóle w tej chwili działa uniwersytet?
Masz na myśli po tym, jak Radowid go zamknął?
Mam na myśli, czy jest dobrze strzeżony.
Część akademików uciekła na daleką północ. Co odważniejsi zostali. Udają szewców i praczki. Dlaczego pytasz?
Po prostu jestem ciekawy. Widzę, że akademicy zachowują się prawie jak czarodzieje. Front wschodni, a co potem?
Zależy, gdzie mnie wyślą.
Gdziekolwiek to będzie. Uważaj na siebie.
Bez obaw. Zawsze uważam.
Oxenfurt Akademia. Dobra. Ciekawe, co tu jest do zrobienia.
Co chcesz, Geralt? Tak? Co chcesz, Geralt?
Stać! Z rozkazu króla wstęp na uniwersytet jest zabroniony.
Nawet dla wykładowców?
Dokładnie. Bez wyjątków.
Widzę, że stałeś się bardzo zasadniczy, Norbercie. Mam wrażenie, że kiedy cię leczyłam, byłeś dla mnie milszy. Przy okazji, jak twoja noga?
W porządku. Jakby nigdy żaden bełt jej nie przebił.
Cieszę się, bo widzisz, gdybym cię wtedy nie operowała, byłbyś kuter nogą do końca życia.
<clears throat> Bruno, może byśmy ją jednak wpuścili, co?
No?
To porządna babka jest, przecież niczego nie ukradnie.
No dobrze, ale wchodzi sama. Wiedźmin za bardzo się rzuca w oczy, a nie chce mieć przez niego kłopotów.
Zgódźmy się. Pójdę tam sama i pomogę ci wejść od podwórka.
Jak?
Nie wiem, znajdę sposób. Od strony rzeki zwykle jest mniej strażników.
Zgoda.
W porządku. Wpuśćcie mnie.
Dobra. Idź do tyły. Idź na tyły, okej. Szybciej tu nie będzie. Skoro na tyły, no to tu są tyły. O, nawet skrzynka jakaś jest. No wątpię, żeby to coś było.
Dobra, lecimy. To piece. Leżeć pizdy.
Geralt! Psst. Geralt, jesteś tam?
Jestem.
Łap linę.
Skąd wzięłaś linę?
Długa historia. Dobrze nam idzie. Dom profesora Szyzloka jest na... Pilnują go łowcy czarownic, a ich na pewno nie uda mi się przekonać.
I tak zrobiłaś dla mnie bardzo dużo. Dziękuję ci, Shani.
Nie ma o czym mówić. Na moim miejscu zrobiłbyś to samo. Jak...
W takim razie do zobaczenia.
Dobra. Dostań się. Fuck.
No dalej.
Leżeć. Dobra.
Zamknięte. Na cztery spusty. Muszę znaleźć inną drogę.
Albo Ardzik, co ty na to?
Może zostawił otwarte okno.
Nie. <laughs> Na pewno zostawi otwarte okno. Zobaczymy zresztą. I co, ma otwarte okno? Balkonem. O fuck.
Zaraz to pieprznie. Za słaby strop. Znaczy belki stropowe.
Stłuczone lustro. Nie wygląda, jakby mniejszy klucz.
Komuś upadło.
Giliana Alboko. To o demonach. Strasznie zakurzone.
Franco, to ty? Postaw nocnik tam, gdzie zwykle. I zabierz tacę. Nie będę dziś jadł.
Profesor Szezlok?
Kim jesteś? Jak tu wszedłeś? Wynoś się! Ja nic nie wiem. Nic nie chcę wiedzieć. Rozumiesz? Nie chcę!
Nie zrobię ci nic złego.
Ten demon cię tu przysłał. Już ja to wiem.
Nikt mnie nie przysłał.
Kłamiesz. Jestem ślepy, ale czuję nieczyste moce jak nikt. Jak myślisz, dlaczego jestem taki cenny dla łowców czarownic?
Jestem Wiedźminem.
Mutant.
Przyszedłem tu, bo jesteś jedynym człowiekiem, który może mi udzielić pewnych informacji.
Skoro jesteś wiedźminem, nie muszę się obawiać. Wszak nie jestem potworem pokoniunkcyjnym.
Czego chciał od ciebie Olgierd von Everec?
Niech będzie przeklęty dzień, w którym do mnie przyszedł. Zjawił się tu pewnego dnia i zaoferował mi worek pieniędzy za to tylko, żebym się dowiedział, kim jest Gaunter O'Dim i jak się go pozbyć. Zgodziłem się, w końcu to moja dziedzina. Poza tym potrzebowałem pieniędzy. Zacząłem studiować niezliczone księgi, badałem fakty historyczne i ludowe podania. Dotarłem nawet do biblioteki w Nilfgaardzie. W końcu trafiłem na trop tajemniczej postaci. Znana jest od tysięcy lat w różnych kulturach i pod różnymi imionami, ale wszędzie jest synonimem wcielonego zła. U nas mówią na niego Gaunter O'Dim, czasem Pan Lusterko. Straciłem wzrok, ślęcząc nad księgami, ale dowiedziałem się na przykład, że lubi się
Olgierd zawarł z nim pakt.
Zgadłeś. Wiesz zapewne, że był kiedyś bardzo zamożnym i wpływowym człowiekiem. Musiał nim być, skoro rodzina jego narzeczonej przyjęła jego oświadczyny. Pech chciał, że wkrótce potem utracił majątek i stał się wyrzutkiem. Rodzina Iris tego nie zaakceptowała. To możny ród i za byle kogo córki nie chcieli wydać.
Olgierd chciał ją wywieźć byle dalej, ale Iris nie chciała tracić rodziny.
Patowa sytuacja.
Na ich nieszczęście od wędrownej wiedźmy dowiedzieli się, że jest ktoś, kto spełnia wszelkie życzenia. Nazywała go Panem Lusterko. Olgierd spotkał się z nim sam na sam, na rozstajnych drogach. Powiedział, że chce odzyskać majątek i wpływy. O'Dim się zgodził pod warunkiem. Olgierd miał poświęcić kogoś z...
W takim razie dlaczego Olgierd chciał się pozbyć O'Dima? Dostał to, co chciał.
Bo zauważył, że zaczyna się zmieniać. Jego serce stało się zimne jak lód. Odwrócił się od swojej żony, dla której przecież poświęcił brata. W ten sposób stracił wszystko, co kochał. I tak właśnie kończą ludzie, którzy podpisują pakty z Gaunterem O'Dimem, zwanym Panem Lusterko.
O proszę.
Wszyscy? Nie ma sposobu, żeby się go pozbyć?
Zabić się go nie da, ale znalazłem wzmiankę o człowieku, któremu,
To znaczy?
jeżeli rzuci mu się wyzwanie, coś, co go zainteresuje, to można z nim zagrać. Ale pamiętaj, że stawka może być tylko jedna, bo...
Dziękuję ci. Bardzo mi pomogłeś.
Cieszę się. Dobrze jest wiedzieć, że po tylu latach w zamknięciu i strachu człowiek może się jeszcze na coś przydać.
O fuck. Dobra. Spadajmy stąd. <clears throat> Spotkaj się z Olgierdem w świątyni. Ale to w następnym odcinku. Trzymajcie się, elo.